Huta, jak również e, pana doktora Marka Kruczka, ordynatora tego oddziału. Tak prosiłbym nie do końca, tym razem, bo nie ma zdjęć. Starosta. Panie Mariuszu. Panie doktorze. Panie doktorze, proszę. Ja chyba, ja chyba. Także ogłaszam otwarcie oddziału chirurgicznego za dokonane.
Oby ta moc Boża była zawsze w tym szpitalu, zarówno żeby to miejsce było przychylne i ludzie chcieli tutaj przychodzić, a nie gdzieś tam uciekać do innych szpitali. A to już tak jest, że to on już jest przychylny. I żeby tutaj każda ręka, która służy człowiekowi, poczynając od lekarzy, a kończąc na, na wszystkich pracownikach szpitala, żeby tutaj też mogła od Boża, Bożą moc i dobroć ludziom świadczyć. Cieszę się, że poświęcam kolejną część tego szpitala. Jeszcze mam taką nadzieję, którą chcę głośno wyrazić. Wiele poważnych szpitali ma też jeszcze taki kącik, który się nazywa kaplica, gdzie chorzy przed choćby operacją, przed, czy w tym momencie, kiedy się dowiedzą, że choroba jest aż bardzo poważna, żeby mieli gdzie przyjść, uklęknąć, wypłakać się, pomodlić i Boga o pomoc poprosić. Już prosiłem o to. Teraz te możliwości się zwiększają, skoro też i nowy, nowa, nowy blok operacyjny powstał, więcej troszkę miejsca może być. Na to liczę i liczę na wsparcie od razu wszystkich tutaj obecnych z, z władz samorządowych i wojewódzkich. Jeżeli tylko taka kaplica będzie mogła zaistnieć, oby mogła to też przyczynić się do chwały tego szpitala. Teraz pomodlę się, żeby ta pomoc Boża była i w tym miejscu było błogosławieństwo i przez tych ludzi, którzy tutaj pracują, a zdrowie tych, którzy tutaj już są, czy będą przychodzić, aby jak najszybciej się poprawiało. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Pan z wami i z duchem Twoim. Módlmy się.
Błogosławiony jesteś, Boże nasz Ojcze, Ty w swoim miłosierdziu przez Jezusa Chrystusa poleciłeś ludowi powołanemu do nowego życia, aby otaczał troską chorych. Wysłuchaj łaskawie nasze prośby. Niech to miejsce dzięki łasce Ducha Świętego będzie domem błogosławieństwa i ogniskiem miłości. Niech lekarze mądrze stosują sztukę leczenia, pielęgniarze, pielęgniarki troskliwie pełnią swoją służbę. Niech wierni, którzy tu będą przychodzić, odwiedzą, odwiedzają Chrystusa w swoich braciach, aby chorzy, doznając pokrzepienia, szybciej mogli powrócić do, do zdrowia i z radością dziękować za otrzymane dobrodziejstwo. Przez Chrystusa Pana naszego. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego, niech stąpi na was i na to miejsce i pozostanie na zawsze. Amen. To już tak będę kropił, idąc tam z Panem później. <laughs> Z Państwem. Dziękuję. Ja skończyłem.
Zapraszamy w takim razie na obejrzenie tego łącznika do bloku operacyjnego i oddziału chirurgicznego. Oczywiście od razu powiem, nie wszystko Państwo zobaczycie.
Panie doktorze, dzisiaj podsumowanie dużej inwestycji w Powiatowym Szpitalu w Kamiennej Górze.
No tak, w końcu doczekałem się tutaj remontu oddziału chirurgicznego, co jak prezes powiedział, był to ostatni niewyremontowany szpital, ale mam nadzieję, że ostatni będą pierwszymi. No i cieszę się, że w końcu udało się dobrnąć do, do końca. Cieszę się, że poprawiły się znamienicie warunki pobytu dla pacjentów, zwłaszcza dla pacjentów, a za tym idzie również ich bezpieczeństwo. No i oczywiście łatwiejsza będzie praca również dla, dla personelu medycznego. Oddział zupełnie został przebudowany. Państwo nie, nie znacie tego, ale jak kto zna poprzedni rozkład oddziału, no to diametralnie to się wszystko zmniejszyło, zmieniło. Przebudowaliśmy ściany, zmienili przeznaczenie pomieszczeń i co najważniejsze, trochę rozgęściliśmy salę dla chorych. Mamy też sale pojedyncze, mamy izolatkę z węzłami sanitarnymi, no także, że no już jest w miarę przyzwoity, no boję się powiedzieć, że może to będzie na wyrost przyzwoity europejski poziom. Oddział. Będzie dwadzieścia siedem miejsc, być może, że jeszcze trochę rozgęścimy, to w zależności jak teraz porozkładamy łóżka na, na tych poszczególnych salach. No ilość miejsc teoretycznie to się nie tego, nie, nie zmieniła, ilość miejsc dla pacjentów, natomiast no, przebudowa pozwoliła na, na rozgęszczenie, bo przybyła nam jedna sala intensywnego nadzoru, inaczej zlokalizowaliśmy dyżurkę pielęgniarską, także pozwoliło to nam na, na rozgęszczenie, bo wcześniej były sale i sześcioosobowe, więcej sal było trzy, czteroosobowych, teraz no, mamy tylko dwie sale takie no, pięcioosobowe, pozostałe dwu-, jednoosobowe.
Zorganizowany przez szkołę.
Jest to już jeden z ostatnich elementów remontu Powiatowego Centrum Zdrowia zmierzającego do tego, żeby szpital powiatowy w Kamiennej Górze mógł konkurować z innymi okolicznymi, okolicznością, okolicznymi szpitalami, <laughs> przepraszam, w zakresie chociażby infrastruktury tej zewnętrznej, bo o ludziach, ludzie są tutaj i byli przed tymi remontami. Także to jest do, dopięcie już tego ostatniego guzika do dobrze funkcjonującego i, i dobrze wyglądającego obiektu szpitalnego.